Zaraz się coś sprzeda. Jest. I mam. Kupujemy broń dwuręczną.
Ja tam samymi strzelami będę walił.
Trzeba skitać. Staminę pot też. Jakiś klucz mam. Jakąś zieloną miksturkę.
Klucze zachowuj, nie?
No właśnie. Będą potrzebne.
No to fajnie, że ja jeden sprzedałem.
Co za ty. E, nagrywa...
Pytaj się.
Będziemy nagrywać serię z Minecrafta? Czy nie?
No, możemy.
Tylko że ktoś, że ktoś inny będzie musiał stawiać serwer, nie ja. Tym
Ja mogę
Ja mogę, ja utrzymam
graczem to ja gra...
hostować.
czterdzieści slotów nawet.
Że co, co, co?
Ja czter- do czterdziestu slotów mogę utrzymać u siebie grając jednocześnie.
Aha.
A lagi są?
Nie. Chyba że przez neta czasem.
No to mo... No to możemy jutro zobaczyć, czy chcecie najpierw skończyć y, Diablo, a dopiero potem nagrywać Minecrafta.
Może lepiej kończyć najpierw Diablo, później to.
Albo jednocześnie.
Co to za syf?
Albo raz to, raz to.
No ja jestem przy Cold Plane, nie wiem jak wy. Leo
O.
Mi to rybka.
też widzę, że przy Cold Plane.
No ale Olandczyka.
Tak w ogóle, tak w ogóle wiecie, że my przejdziemy gdzieś w dwa dni to. A wiesz, że filmik będziesz musiał podzielić na party.
A ile już leci?
Bo inaczej... No nie wiem, a liczyłeś?
A ja nie wiem.
Weź się, to weź się zatrzymaj i zobacz, ile tam na liczniku jest.
Sobie podzieli, Boże, ma program pewnie. No, domek. Idę.
Dobra, podzielę tam.
Oj, podzielisz później w tym Windows Movie Maker czy coś.
Mówi Maker, czy mówi Buraku.
Oj, tam będziecie mnie bili za to.
No, będę cię karcił, gwałcił, zabijał.
No, fajnie.
To biegniemy zaciukać szefową?
Proszę, Windows Movie Maker pasuje, cieszysz się, podnieciłeś się.
To dawaj. Nie będziemy na... Zanim będziemy czekać na nich, to...
Jak znam życie, to tu jest taki fajny boss tych diablików.
To
Czekaj, czekaj.
Gdzieś jest.
dalej, dalej, dalej jeszcze.
O, waypointa. Mamy waypointa, jakoś to będziemy się teleportować.
Taki żółty on był.
No to to jeszcze dalej, stary. Wiesz jak to daleko?
Nie.
A, on jest dalej, no. On jest chyba w trzecim, w trzecim questie.
To jeszcze za, za, za cmentarzem jeszcze.
On jest chyba w trzecim questie. Czy w czwartym, jak dobrze pamiętam.
Nie, on gdzieś tu będzie, mówię.
Nie, kurczę, Lorańczyk wczoraj, nie, przedwczoraj grałem, widziałem. Trochę się naszukałem.
Ślepy jesteś. <laughs>
Sam jesteś ślepy.
Ja, co się stało z moim ptakiem?
Kradli.
Wydziobali go? Złodzieje ptaków.
A taki ładny był, amerykański.
Amerykań.
Gdzie łogier schował? O Boże. Hmm. Więcej ich matka nie miała.
To chyba nie.
Chodź, dam ci ten klucz.
Następny level.
To gdzie klucz? Też go nie mogę wziąć, za dużo rzeczy mam. Czekaj, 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 czekaj. No dawaj ten klucz. No.
Ktoś z nas używa łuku?
Ym...
Ja nie mam.
Paladyn może będzie chciał.
Co to jest Grand Harm? Jakieś takie płótno z okiem, czy co to jest?
Na co to się zakłada?
No to pewnie będziesz... No właśnie. Eee...
Trzymać się w inwentarzu. To gain bonus.
A,
Bonus. Nie wiem, co to jest.
to jest takie, co tam daje plusy jakieś, jak zidentyfikujesz i trzymasz to w ekwipunku, wtedy daje plusy.
Fajnie.
Taki podręczny śmieć syf.
Bida znowu. Hmm.
Jest ten boss, mam tego żółtego małego.
To dawaj, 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 lecimy go. Leć po niego.
Mówiłem, nie słuchaliście. Za dużo w tą grę grałem, żeby mnie tak wyrolować.
Ale nie, no bo ja pamiętałem, że ten boss był chyba właśnie na trzecim questie, tak, chyba właśnie za...
Dalej był.
E, na cmentarzu gdzieś jakoś.
On był przed zawsze. Niedaleko teleportu zawsze był. I teraz tak, tą jaskinię kojarzę, ona jest długa. I ona nie ma ws- nic wspólnego z żadnym questem, także jak chcemy, możemy wleźć, ale...
O, łuk.
Mam jakieś dwa identyczne paski, prawie identyczne. Ktoś chce jakiś żółty pasek niezidentyfikowany?
Ale po co? Zidentyfikowane.
Zidentyfikujesz
Ja mam, ja
Ja mam...
sobie i weźmiesz.
mam jakiś pierścień.
Ja mam identyfikatory, jak chcecie.
Chyba jeden pasek dla kogoś. Tu leży sobie. Na alt macie te, nie? Jakby ktoś nie wiedział. <laughs> To co, ekspimy w jaskini czy questa jedziemy?
Yy, Wekspimy w tym.
To chodźcie. Bodajże trzy levele tu były. <laughs>
Gdzie idziemy? Tu?
Do jaskini. O, to samo nie pamięta.
Ja polezłem gdzieś, gdzie są mocniejsze potworki.
Ej, zaraz padniesz.
Właśnie, że nie padłem.
A wiem, gdzie on chyba polot. Dobra. Kit z nim. Aha, to jest ten twój pełzacz, czy jak on tam ma leczyć.
Co? Co, chciałeś gubić? Moje!
No, nawet nie zdążyłem przeczytać, co tam było. <laughs>
Rafał do mycia.
Jeśli gracie w
Uuu, mam czempiona.
Poleźli sobie.
Minecrafta, jeśli, jeśli gracie w Minecrafta, to zapraszamy na s kropka minecraft kropka p l, to jest T F trzy, gdzie siedzimy.
Za reklamą.
No, reklama puszczona.
No, to nie, to nie była reklama, to w ogóle nie widziałem, to nie była reklama, nie, nie.
Masa miksturek leczących, jakby ktoś chciał koło mnie.
O, to dawaj. Jest potrzebne.
Jestem łucznikiem, giń śmieciu.
Tarczo szmato.
Oj, dostał headshot. No, tarczownicy roju.
Tak, jesteśmy wielkimi fanami Roya.
Latamy z tarczami. Bawimy się w Leonidasa, zrzucamy ludzi ze skarpy. Krzycząc, this is tarcza.
<laughs>
<laughs>
Fakt, że to był suchar, no ale mniejszy.
No bo to był suchar na dziś.
Dzisiejszy suchar. Tak w ogóle prawie nic, nic przez,
Jutro, be jutro będzie następny.
przez was prawie nic nie przetrwiłem.
Ja będę się bawił w Strasburgera.
Strasburgera? A nie Strasburgera?
A kiego wie, co on tam ma, jakieś nie wiadomo niepolskie nazwisko. Może chińskie.
Ogólnie, jeżeli są jacyś widzowie, to jest dla nich zagadka. Dwa bałwanki rzucają krzesłem w trzeciego bałwanka, który to szczyt w Himalajach.
Oj. Kij, będzie hamburger.
Jak, jak jeszcze, jeszcze raz powtórz.
Będzie hamburger.
No nie do ciebie, no będzie hamburger.
Będzie hamburger.
Dwa bałwanki rzucają krzesłem w trzeciego bałwanka, który to sz- n- która to góra w Himalajach.
Yy, trzecia.
Żadna, dlatego że, ba dlatego, że bałwany nie istnieją.
Nie! To jest takie...
Powiedział pedalskim głosem.
Ale... Gdzie to... Szczwana bestia. Radius co to? Radius widzę koksi.
O Boże, więcej ich matka nie miała.
Może nie?
Spokojnie miała, tylko jeszcze ich nie widzisz.
O, Antyka ci starczy miejsce na dysku?
Zostało mi jakieś sześćset giga, więc...
Może. A.
Mam tu bossa i coś mi się wydaje, że ciężko będzie. Samemu.
Eee, to już lecę, lecę. Gdzie żeś tak daleko poszedł, jak tam szkielety były po drodze już?
Zabiłem.
Nie, były jeszcze. Ej, ja... Kurde, H P nie mam.
Padam!
Szósty level.
Wszyscy szósty.
Yy, Holy Bolt.
Dobra, teraz wilka sobie przyzwę.
Ja już jestem na drugim poziomie jaskini.
Tu masz klucz.
Gdzieś ty pola. Gdzie jest klucz?
Buty! Jakaś czaszka.
O, łąk, łąk, łąk. Gdzie on jest na tym drugim poziomie? Aha, to z drugiej strony ty poszedłeś, baranie. Co za patan, no.
Co?
No z drugiej strony poszedł. Plus jeden.
A, tam są poszedł. To niech ginie. Spotka jakiegoś czempiona i zginie. Ona ma chyba trzy poziomy głębokości ta jaskinia.
Czekaj, czekaj, a to nie tu, czekaj, bo tam nie ma. A, czekaj, nie, nie, nie.
Tu.
Albo tam, albo tu.
Tu, tu.
Czekaj, bo ja tu jeszcze nie...
Pójdę tędy. Paradius, chodź, chodź.
Jeszcze tutaj nie mam odkrytej części.
Mamy. Tu gdzie ja i P.
No tak, bo tu